Dobry wieczór, Magdalena Bober. Minęła godzina 18:30. Zaczynamy fakty, w których dziś między innymi polsko-turecka wojna o dziecko pod Wałbrzychem.
To dla nas wszystkich szok, to jest po prostu dla nas nękanie.
Kurii Legnickiej dziękujemy.
Jeżeli nikt nas już nie przyjmie, no to będziemy prosić inne wyznania, żeby nas przygarnęli.
Puchar Świata w kręglach po raz pierwszy we Wrocławiu. To sytuacja bez precedensu. Wierni ze wsi Karpniki koło Jeleniej Góry złożyli dzisiaj w siedzibie Legnickiej Kurii wniosek o odłączenie parafii od diecezji legnickiej. Zrobili to na znak protestu przeciwko bierności biskupów w sprawie usunięcia z parafii niechcianego proboszcza. Zapowiedzieli też, że do odwołania nie będą dawać pieniędzy na tacę. I o tym Andrzej Lampart.
Do Legnicy przyjechała delegacja parafian. Swój wniosek zamierzali wręczyć biskupowi legnickiemu. Pod dokumentem znajdowały się podpisy kilkunastu wiernych.
Jeżeli nas kuria lekceważy, skoro kuria nas traktuje bardzo po macoszemu, żebyśmy mogli przejść do innej.
Wierni z Karpnik mają żal do legnickiej kurii. Uważają, że za mało energicznie wspiera ich w dwuletniej już walce o usunięcie z parafii niechcianego proboszcza. Do kapłana mają wiele zastrzeżeń. Kuria również chce usunięcia proboszcza, ale ten nie słucha poleceń biskupa. Okupuje plebanię, a niedawna próba eksmisji była nieudana. Latem biskup legnicki nałożył na księdza karę suspensy, ale ten się od niej odwołał. Formalnie ciągle jest więc księdzem. Jak mi powiedział rzecznik kurii, ksiądz Piotr Duda, ostateczny werdykt w tej sprawie wyda, prawdopodobnie przed świętami Bożego Narodzenia, Najwyższy Trybunał Stolicy Apostolskiej. Od roku do pracy w Karpnikach dojeżdża drugi kapłan lubiany przez wiernych.
Dba o kościół, o cmentarz, z dziećmi umie postępować, z ludźmi, tak wszystkich przygarnia do siebie.
Wierni z Karpnik najchętniej przyłączyliby swoją parafię do archidiecezji wrocławskiej, choć według jej rzecznika jest to mało realne.
Nie znam przypadku, w którym wyłączona była jakaś wspólnota wiernych z jednej diecezji poddana kurateli, opiece duszpasterskiej innego biskupa. Nie sądzę, żeby to było możliwe.
Parafianom nie udało się spotkać z biskupem legnickim. Swój wniosek wręczyli kanclerzowi kurii. Zdania na razie nie zamierzają zmieniać.
Jesteśmy za tym, żeby się odłączyć, jeżeli inna diecezja nas przyjmie, weźmie nas pod opiekę, a jeżeli nikt nas już nie przyjmie, no to będziemy prosić inne wyznania, żeby nas przygarnęli.
Legnica, Andrzej Lampart.